Państwa ze względu na rozpoczętą współpracę z klubem K T S Optima. Co mogę powiedzieć? Na, na pewno chciałbym przedstawić tutaj pana prezesa klubu K T S Optima, pana Marcina Pawlaka, który zgodził się do nas przyjść wraz z zawodniczkami. Witam serdecznie. Myślę, że zaraz pan Marcin kilka słów nam powie, tak samo jak poprosimy zawodniczki, żeby coś, coś powiedziały na temat, na temat tego naszego wspólnego projektu. Chciałem zaznaczyć tak króciutko i przepraszamy może na, na wstępie, że nie ma z nami rektora, ale spotkanie za spotkaniem być może do nas za chwilkę dołączy, być może nie. Natomiast chciałbym poinformować, że jest to kolejne połączenie się. Tutaj my to czasami już żartobliwie nazywamy ofensywą A Z S-u, ponieważ dwa tygodnie temu podpisaliśmy umowę o współpracy z klubem M K S Lublin dotyczącą pierwszej ligi piłki ręcznej mężczyzn. Dzisiaj mamy przyjemność zaprezentować Państwu projekt, wspólny projekt A Z S-u U M C S-u Lublin z, z klubem K T S Optima dotyczący Ekstraklasy, no bo to jest wielki sukces klubu i dziewczyn, projekt dotyczący Ekstraklasy tenisa stołowego. Może z mojej strony tyle. Ja tylko chciałem podkreślić, że bardzo się cieszę, że tutaj jesteśmy, że będziemy mogli taką umowę podpisać. Mam nadzieję, że ona nie jest jednoroczna, tylko będzie to długa, długofalowa współpraca, w wyniku której nasz zespół, bo tak to chciałbym nazwać, chociaż de facto wszelkie prawa będą oczywiście należały tutaj do klubu K T S, K T S Optima. Nasz zespół będzie występował w Ekstraklasie. Dziewczyny, mamy nadzieję, że będą nas zasilać również, będą wstępować w szeregi uczelni, będą nas reprezentować w Akademickich Mistrzostwach Polski, w zamian za co będą walczyły o jak najwyższe stypendia sportowe, które są określone w regulaminie uchwalonym przez Parlament Studentów U M C S. Panie Marcinie, proszę bardzo.
Ja chciałem podziękować panu prezesowi i całemu środowisku A Z S U M C S za inicjatywę i za tą ofensywę, którą rozpoczęli na kierunku sportowym. Dla nas ta współpraca jest kolejnym etapem budowy silnego ośrodka szkolenia tenisa stołowego, ośrodka, który, mam nadzieję, będzie promieniował nie tylko na województwo, ale i szerzej. Już, już widać pierwsze tego efekty. W rozgrywkach indywidualnych, w rozgrywkach indywidualnych nasz klub został sklasyfikowany na dziewiątym miejscu w kraju.
Zatrudniamy cenionych w kraju szkoleniowców, także z coraz większym zainteresowaniem młodzi ping-pongiści, a szczególnie ping-pongistki spoglądają na nasz klub. Jest to, tak jak mówiłem, etap budowy ośrodka. Chcemy połączyć możliwość uprawiania, uprawiania sportu wyczynowego z dobrymi warunkami do nauki. W tym roku jedna z naszych zawodniczek zdała maturę i co mogę powiedzieć? Przedstawię jeszcze zawodniczki, bo w zasadzie też od tego powinniśmy zacząć. To są autorki awansu do Ekstraklasy Kobiet. Zacznę od kapitan zespołu i dobrego ducha całej drużyny i całego klubu Renaty Gumulin. Właśnie już przedstawiona Kinga Jabłońska i Sylwia Pawlak, tegoroczna maturzystka, mam nadzieję. Jeżeli z sukcesem zakończy rok szkolny.
I przyszłoroczna nasza studentka.
Być może przyszłoroczna.
Ma, mam nadzieję.
Mamy nadzieję, że przyszłoroczna studentka U M C S.
Oddam dziewczynom głos może? Dziewczyny.
<laughs> To jest
No tak, ale to...
pani kapitan.
Cóż mogę powiedzieć? No cieszymy się w takim razie ze współpracy z, z U M C S-em. Tutaj Kinga będzie nam później opowiadać, czy jest zadowolona, czy nie. Yy. No i co? No i mam nadzieję, że ta współpraca będzie fajnie wyglądała.
To cóż. To może czy Państwo macie jakieś pytania? Nie chcielibyśmy też dużo czasu zabierać. Dużo zespołów w Lublinie nie występuje w Ekstraklasie. Jest to mimo wszystko ewenement w skali, w skali pierwszej ligi. Kilka tych zespołów jest. Natomiast tenis stołowy, yy, klub, który no, od dawien dawna współpracujemy, tak czy obserwujemy. Pół roku temu już były, yy, myślę, że dograne wszelkie szczegóły co do, co do, co do tej współpracy. Podkreślę to, że umówiliśmy się co do tego sezonu, yy, nie mając pewności, czy w tym roku będzie Ekstraklasa, czy też nie. Nawet zakładaliśmy, że w tym roku Ekstraklasy może, że w tym roku Ekstraklasy może nie, nie być, że dopiero w perspektywie sezonu, dwóch, trzech, ta Ekstraklasa prędzej czy później przyjdzie. Że przyszła tak szybko, jesteśmy mile zaskoczeni, chociaż yy, może to nie jest zaskoczenie, to jest wynik yy, ciężkiej pracy. Sam byłem na dwóch spotkaniach, tych decydujących i naprawdę miło się oglądało i bardzo się cieszymy, że, że tak szybko to nastąpiło. Teraz pozostaje nam nic innego, tylko trenować i walczyć, yy, walczyć o byt i o jak najlepsze wyniki w Ekstraklasie. Tyle z mojej strony. Może teraz podpiszemy umowę, która, która, która stanowi. Nie jest ona potrzebna, może być to nawet dżentelmeńska umowa, ale zawsze na papierze, jak coś jest spisane, jest to dużo, dużo bardziej, yy, no, dużo bardziej bezpieczne dla obu klubów, prawda?
I zostaje na pamiątkę.
Dokładnie.
Od razu. W ten sposób. Aha, ten. Tutaj jeszcze zaznaczę, że nie ma drugiej osoby z umowy doktora Dariusza Szymczuka, który przygotowuje drużynę M K S-u Lublin w piłce ręcznej. Pozwoli pan prezes, że on podpisze umowę w późniejszym terminie.
Naturalnie między dżentelmenami słowo jest ważniejsze niż umowa.
To co? Przekazujemy sobie? Dziękuję serdecznie. Powodzenia w Ekstraklasie.
Również.
Tyle, no może są jakieś z Państwa strony pytania? Nie ma. Może pani rzecznik przyszła, chciałaby coś powiedzieć.
Ja tylko przepraszam, bo byłam u rektora.
Pozwoliliśmy sobie zaciąć właściwie Cieszę się, rozumiem.
Bardzo dobrze, cudownie. <laughs> Bardzo się cieszę.
Myślę, że sobie poradziliśmy, jakiegoś wstydu nie przynieśliśmy.
Bardzo dobrze wszystko.
Nie ma pytań.
Jeżeli nie ma, to dziękujemy Państwu.
To dziękujemy za przybycie.
Zapraszamy na nasze mecze ligowe. Pierwszy mecz już siódmego września. Miejmy nadzieję, że nam nikt nie pokrzyżuje szyków i rozpoczniemy ten sezon w hali A O S U M C S.
Nie, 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 nie.
Od zwycięstwa.
Nie, klubu.
Od, od zwycięstwa.
Ja mam pytanie, ale już
Ja też.
Mhm.
prywatne, jeżeli można z panem, dobrze?
No bardzo proszę.
Od początku w klubie.
Będzie dla nas dużym doświadczeniem. Mam nadzieję, że zakończymy go z zakładanym, realizacją zakładanego celu sportowego, czyli utrzymaniem się na tym poziomie rozgrywek, a
No, praca daje nam takie pozytywne że będzie dobrze i, i myślę, że nastawienie jest pozytywne.
Do drużyny dołączyli nowi zawodniczki.
celem klubu jest prowadzenie szkolenia młodzieży w całym zespół sportu perspektywiczny
Jak wam się z nimi współpracuje?
Jednej jeszcze nie ma, dopiero wejdzie w następnym tygodniu, więc czas pokaże jak.
i jeśli nawet zdarzyłoby nam się potknięcie, to będziemy walczyli o tą klasę w następnych sezonach.
Natomiast Kinga, młoda zawodniczka, Paulina Krzysiek, bardzo ambitna dziewczyna, więc lubimy takie zawodniczki i, i dobrze nam się pracuje.
W międzyczasie też będziemy starali się pokazać naszą wartość w rozgrywkach indywidualnych i w Mistrzostwach Polski Seniorów, i Młodzieżowych Mistrzostwach Polski.
Właśnie nadzieje, oczekiwania związane z tą umową, która została podpisana
Postaramy się zdobyć dla Lubelszczyzny jakieś medale.
Mówi Pan, że największym wzmocnieniem jest praca.
z U M C S-em.
Jak wygląda przygotowanie do sezonu?
No, zawsze są jakieś nadzieje i oczekiwania. Nadzieję, że nasza współpraca będzie owocnie przebiegała i pozytywny sparing ze strony U M C S-u dla nas, myślę, że będzie dużo.
O, od połowy lipca zespół trenuje. Zaczęliśmy od przygotowania fizycznego. Dalej już kontynuujemy. W sierpniu rozpoczęło się przygotowanie też jeszcze motoryczne, ale już ukierunkowane specjalistycznie.
Przy mecz ligowy już siódmego września. Początek dosyć trudny.
Trudny, aczkolwiek no, mam nadzieję, że jakoś się postawimy.
Trenujemy dwa razy dziennie. Od, dziewczyny spędzają na salach około pięciu sześciu godzin codziennie, praktycznie z
Postawimy dobrze pierwsze to, to będzie szansa również na wygraną.
Ale jeszcze trenujecie wy.
przerwą weekendową. W najbliższy weekend zespół nasz będzie próbował pierwszy raz swoich sił w sparingach, no, w takim turnieju memoriale Jana Błaszczaka w Krakowie.
Tak, dokładnie. Yy, dwa, trzy treningi dziennie, w zależności od, od możliwości fizycznych, kondycyjnych i siłowych domaszów.
Spróbujemy tam, zobaczymy, co jeszcze trzeba poprawić przed nadchodzącym sezonem.
Mhm. Dziękuję.
Sezon ligowy rozpoczyna się już niebawem. Jak wygląda zatem sytuacja drużyny?
Pozyskaliście dwie nowe zawodniczki.
E, tak, do zespołu dołączyła Agnieszka Maluszczak z Gorzowni, e, Gorzów Wielkopolski.
Chodziły plotki, że w Egipcie, ale chyba nie.
I będzie to zawodniczka, która będzie na pewno uzupełniała skład zespołu ekstraklasowego oraz młoda zawodniczka i tu bardzo ciekawie Paulina Krzysiek, która dołączyła do nas z zespołu obecnego mistrza Polski, wieloletniego mistrza Polski zespołu K T S Zamek Tarnobrzeg.
No ja nie wiem, na pewno był gdzieś tam w Tokio, ale to nie wiem, czy wczoraj Jeśli był w Egipcie, to przeżył.
A Paulina, mam nadzieję, zwiąże się dłużej z Lublinem, będzie tutaj, znajdzie tutaj miejsce, gdzie będzie mogła rozwijać się sportowo, łącząc jednocześnie swoje sportowe pasje z nauką.
No wiadomo, mógł dostać jakieś mapę czasami, gdzie mógł dostać jakąś Ale wiesz chyba jakie kontuzje czasami łapał, jakieś dziwne.
W chwili obecnej będzie uczennicą piętnastego Liceum Ogólnokształcącego na Podwalu, które wychowało między innymi Kingę Jabłońską i mam nadzieję, że w perspektywie będzie również studentką U M C S.
Nie wiem, chyba nie słyszałeś? No kiedyś miał coś takiego, bolał łokieć, ale postanowił się już grać w jakiejś tam lidze w Lubartowie.
Jakie nastroje przed startem do rozgrywek?
No i okazało się, że no nie wiem, jakaś translokację znowu, że musiał zejść.
Wiadomo, Beniaminkowi zawsze gra się trudniej.
Ach, na tym poziomie każdemu gra się trudno i tutaj nie ma mowy o tym, że którykolwiek z meczów będzie, będzie łatwiejszy.
Operację miał mięśnia, czy coś miał? Oj, naprawdę.